Kiedy obie dziewczyny zmierzały w stronę drzwi biura, starszy ochroniarz spojrzał na jedną z nich i powiedział: Poczekaj, moja córko Mario, poczekaj. Druga dziewczyna odpowiedziała sarkastycznie: Hej, starcze, wszystko w porządku z twoją głową? Nadal śpisz? Otwórz szeroko oczy. Gdzie tutaj widzisz swoją córkę? To nie jest twoja córka. Mów, proszę pani. Stary ochroniarz odpowiedział: Proszę pani, ona naprawdę jest moją córką. Jestem jej ojcem. Słysząc to, Maria powiedziała: Sofia, miałaś rację. Ten starzec śni na jawie. Dopiero wczoraj zaczęłam tu pracować, a on mówi, że jestem jego córką. Sofia rozgniewana powiedziała: Znam takich ludzi. Ci biedacy nie tylko są biedni, ale też chciwi. Wymyślają fałszywe więzi, żeby wyłudzić pieniądze, więc starcze, jeśli pracujesz tu jako ochroniarz, naucz się znać swoje miejsce, albo sprawię, że cię zwolnią. Maria powiedziała do Sofii: Wejdź ty, ja nauczę tego starca porządku. Kiedy Sofia odeszła, Maria powiedziała: Tato, co ty tu robisz? Ojciec, spuszczając wzrok, odpowiedział: Córko, pracuję tu jako ochroniarz. Maria, zirytowana, powiedziała: I dlaczego mi wcześniej nie powiedziałeś? Gdybym wiedziała, nawet nie przyszłabym na rozmowę o pracę, a teraz już mam tę posadę. Oczy ojca wypełniły się łzami dumy i powiedział: To wspaniale, że dostałaś tę pracę. Bóg wysłuchał moich modlitw. Cały mój wysiłek przyniósł owoce. Ale Maria sarkastycznie powiedziała: To nie dzięki twojemu wysiłkowi, tylko moim umiejętnościom. Ty nie masz z tym nic wspólnego. I zapamiętaj, jeśli ktoś się dowie, że jesteś moim ojcem, nikt nie pożałuje tego bardziej niż ja. Ojciec, ukrywając łzy, powiedział tylko: Dobrze, córko, nikomu nie powiem. Skup się na swojej pracy, nie martw się. Potem Maria odeszła. Następnego dnia ochroniarz poszedł po cichu do biura szefowej i powiedział: Proszę pani, od jutra nie przyjdę do pracy. To sprawa rodzinna, osobista. Proszę mnie nie pytać o powód. Szefowa z powagą powiedziała: Wiem, dlaczego odchodzisz. Podniosła telefon i natychmiast wezwała Marię i Sofię do biura. Kiedy obie przyszły, szefowa powiedziała z gniewem: Powinnyście się wstydzić, jak potraktowałyście uczciwego i godnego pracownika. A ty, Mario, nie wstyd ci było zaprzeczyć, że to twój ojciec? Ten sam ojciec, który poświęcił wszystko, żebyś mogła zdobyć tę posadę. A teraz, gdy osiągnęłaś sukces, w swej arogancji zapomniałaś o jego miłości i wysiłku. Nie potrzebuję ludzi, którzy nie szanują człowieczeństwa. Ochroniarz złożył ręce i powiedział: Proszę pani, błagam, niech jej pani nie zwalnia. Zawsze marzyłem, by moja córka się uczyła i została odnoszącą sukcesy urzędniczką. Szefowa powiedziała do Marii: Spójrz, to jest miłość ojca. Jest gotów zrezygnować z pracy, by chronić twoją godność. Maria zamarła z zawstydzenia, spojrzała na ojca i powiedziała: Tato, wybacz mi, bardzo źle cię potraktowałam. Ojciec ze łzami w oczach odpowiedział: Od momentu, gdy nazwałaś mnie tato, w tej samej chwili ci wybaczyłem. Pamiętaj, sukces osiąga się własnym wysiłkiem, ale opiera się on na poświęceniu twoich rodziców.